Nie czuję się komfortowo, opowiadając zbyt wiele o tym, co wydarzyło się przed moją śmiercią. To, co naprawdę miało znaczenie i co warto podzielić się z innymi, to to, co zdarzyło się później. Jestem głęboko przekonana, że doświadczyłam czegoś bardzo podobnego do nieba. Postaram się przedstawić to, co pamiętam w jak najbardziej przejrzysty sposób. Wszystko zaczęło się w środku nocy, około drugiej rano, kiedy wstałam, żeby pójść do toalety, co było moim zwyczajem. Wtedy poczułam, jak moje ciało się załamuje, jakby ziemia zniknęła mi spod nóg. Zemdlałam. Mój partner zauważył wtedy, że coś jest nie tak. Wszedł do łazienki i znalazł mnie na podłodze. Nie czekał, od razu wezwał pomoc. Kolejne chwile, jak relacjonowali lekarze, były kluczowe. Cieszę się, że mam te dokumenty jako dowód, ponieważ moje doświadczenie może wydać się nierealne tym, którzy nie przeżyli podobnych sytuacji. Dokumentacja szpitala w Północnej Karolinie wskazuje, że byłam w stanie śpiączki, ale co najbardziej zaskakujące, byłam klinicznie martwa przez około czternaście minut. To czas od notatki pierwszej ekipy ratunkowej, która stwierdziła brak oznak życia po przybyciu. Ta pierwsza ekipa nie mogła mnie przywrócić do życia, ale kiedy przyszła druga, specjalistyczna grupa od zaawansowanej opieki, udało im się nareszcie przywrócić bicie serca. czternaście minut klinicznej śmierci, choć pozostaje niepewność, prawdopodobnie już nie żyłam, kiedy mój partner mnie znalazł. Nie znamy dokładnie, ile czasu minęło od momentu zatrzymania serca do przybycia pomocy. To właśnie wtedy zdarzyło się coś niezwykłego. Nagle zobaczyłam siebie z zewnątrz mojego ciała, unoszącą się w salonie i obserwującą wszystko z góry. To było dziwne, ale też niezwykle uspokajające. Widziałam ludzi przechodzących tam i z powrotem, rozmawiających ze sobą, a wszystko słyszałam z zaskakującą klarownością. Nie czułam strachu ani niepokoju. Myśli o długach, pracy czy tym, kto się mną zajmie, w ogóle mi nie przychodziły do głowy. To było, jakby czas się zatrzymał, wyrzucając wszystkie inne zmartwienia. Tylko ten otulający pokój dominował w moich wspomnieniach. To uczucie spokoju całkowicie odmieniło moje życie. Wiedziałem, że mogę wrócić do świata żywych, ale to doświadczenie poza ciałem na zawsze pozostanie w mojej pamięci. Kiedy zobaczyłem, że mnie niosą z mojego domu, poczułem całkowite odłączenie. Obserwowałem ciało, które było przenoszone, ale nie rozpoznawałem go jako swojego. Nie miałem poczucia, że to jest moje ciało, mogło należeć do kogokolwiek innego. Nie czułem rozpaczy ani niepokoju, wszystko wydawało się naturalne, niemal jakby to była nieuchronna scena. Kiedy wszyscy wyszli i zamknęli drzwi, wtedy to się wydarzyło. Delikatnie ucisnąłem swoje ramię. Pomyślałem, że to kobieta, choć nie widziałem jej wyraźnie. Wypowiedziała spokojne i stanowcze słowa: musisz teraz odejść.
To zdanie zapadło głęboko w moją pamięć, a moją pierwszą reakcją było pytanie, dokąd mam iść? Zanim zdążyłem zagłębić się w myśli, moje otoczenie zaczęło się zmieniać. To, co nazywam fazą mgły. Przez kilka chwil wszystko stało się ciemne, jakbym zamknął oczy, ale bez poczucia ruchu. Otworzyłem je znów i znalazłem się w miejscu, którego nie sposób opisać słowami. Byłem na środku ogromnego pola pokrytego milionami barwnych kwiatów. Krajobraz delikatnie opadał, a w oddali wznosiły się ogromne góry, znacznie większe niż cokolwiek, co znamy na ziemi. Niektóre z nich sprawiały, że Everest wydawał się tylko wzgórzem. Wokół mnie pojawiły się tysiące ludzi, nie tylko szczęśliwych, ale promieniujących, jakby emanowali prawdziwą energią i radością tylko dzięki swojej obecności. Każdy z nich wydawał się żyć w stanie absolutnego spokoju, w doskonałej harmonii z otoczeniem. Spoglądając na ziemię, zauważyłem, że kwiaty pod moimi stopami powoli przesuwają się na bok, jakby nie chciały, żebym po nich stąpał. To było tak, jakby te kwiaty były ożywione, świadome mojej obecności. Mimo iż nie czułem ani ciężaru, ani obecności fizycznego ciała, zdawały się mnie szanować, wiedząc, że wciąż postrzegam siebie jako człowieka z ciałem. Piękno tego miejsca przekraczało wszelkie opisy. Kwiaty emanowały subtelną, świetlistą energię na brzegach swoich płatków, a ich kolory były nie do opisania. Tak żywe i tak różne od tych, które znamy tutaj na ziemi. Zrozumiałem, że w naszej rzeczywistości postrzegamy tylko niewielką część spektrum kolorów. Tam mogłem podziwiać odcienie, w które nigdy bym nie uwierzył, że istnieją. Poruszając się po tym polu, odkryłem prawdę z niezwykłą klarownością. To, co myślimy, staje się rzeczywistością. Była to głęboka mądrość, ale tam wydawało się to oczywiste. Jeśli chciałem coś zmienić w sobie, swój wygląd, myśli czy emocje, wystarczyło, że tego zapragnąłem. Wszystko zdawało się być kształtowane przez umysł. Chciałem mieć długie, gładkie i czarne włosy i od razu się pojawiały. To miejsce nie było tylko przestrzenią piękna, ale światem, gdzie zasady istnienia wyglądały inaczej. Wszystko zależało od świadomości, czystej myśli i w pewnym sensie czułem, że to właśnie jest prawdziwa esencja istnienia. Jeśli chciałem być w górach, byłem tam natychmiast. Jeśli chciałem je zdobywać, mogłem rozpocząć wspinaczkę od podstaw, doświadczając tego jako realnego i namacalnego. Wszystko działo się w idealnej harmonii z moją wyobraźnią, bez pośpiechu i presji. To było uczucie absolutnej wolności. W tle rozbrzmiewała delikatna melodia, która zdawała się otaczać całe otoczenie, nie pochodząca z żadnego rozpoznawalnego źródła. Kwiaty, góry, wody, a nawet ja, wszystko emanowało z samego wszechświata. Była to kojąca melodia, niemal jak powtarzający się śpiew, który uspokajał umysł.
Najbardziej niesamowite było to, że jeśli nie chciałem już słyszeć tej muzyki, wystarczyło, że ją zmodyfikowałem. Mogłem skomponować nową melodię, jakbym miał dostęp do niekończącej się listy utworów, które mój umysł pragnął słuchać. Wszedłem na wybrukowaną ścieżkę, która zdawała się nie mieć końca. Odkrywałem mgławice doliny, jeziora o krystalicznej przejrzystości i spokojne rzeki. Krajobraz zmieniał się z każdym moim krokiem. Wspiąłem się na majestatyczne góry, a schodząc w dół, dotarłem do miasta o niezrównanej urodzie. To była ogromna metropolia z budynkami sięgającymi tysięcy metrów w górę. Tamtejsze konstrukcje wyglądały, jakby były ukształtowane z energii, sprawiając wrażenie, że sama materia jest żywa i promieniuje światłem. Budynki były wzniesione z imponujących cegieł, ale nie było w nich wind, choć wcale nie były potrzebne. Ci, którzy chcieli dotrzeć na wyższe poziomy, mogli po prostu pomyśleć o celu, a w mgnieniu oka się tam znaleźli. Mimo to schody istniały i zrozumiałam, że były przeznaczone dla tych, którzy chcieli rozkoszować się podróżą, krocząc stopień po stopniu. To miejsce szanowało wolną wolę i wybór. Wszystko było możliwe, a sama idea ograniczeń zdawała się tu nie istnieć. Myśl o wysiłku czy braku możliwości po prostu się rozwiewała. To był świat, w którym myśli od razu kształtowały rzeczywistość. Straciłam poczucie czasu, który tam spędziłam. Może półtora roku, może dłużej. Czas nie miał tu takiego znaczenia jak na ziemi. To było tak, jakby każda chwila była jednocześnie wieczna i ulotna. W poczuciu pełni nie było lęku, ani niepokoju, ani żadnej utraty, tylko świadomość, że to, co myślimy, to kim jesteśmy, a to, kim jesteśmy, sami tworzymy. W tym miejscu czas zdawał się nie istnieć tak, jak go znamy. Żyłam, współdziałałam i obserwowałam tak długo, że wydawało się to wiecznością. Aż nagle poczułam delikatny dotyk na ramieniu. Instynktownie odwróciłam się, by spojrzeć, ale nikogo nie zobaczyłam. Jednak wiedziałam, że to była kobieta. Jej obecność była odczuwalna w sposób niewyrażalny słowami, jak głęboka sensacja przewyższająca wzrok. To było tak, jakby prowadziła mnie ku uświadomieniu. Nagle znalazłam się u wejścia ogromnej katedry. Wieże sięgały tysięcy metrów wysokości, przypominając kolumny sięgające nieba. Przechodząc przez potężne drewniane drzwi, ujrzałam olbrzymi korytarz. Po bokach stały ogromne ławy, każda około dziesięciu metrów długości, wyrzeźbione z pojedynczego kawałka drewna. Podłoga była wykonana z pozłacanego granitu, ułożonego z ogromnych bloków. Każdy miał ponad osiemnaście metrów długości, lśnił i odbijał miękkie światło, które przenikało przez kolorowe witraże. Ostatnie były niezwykle wysokie, sięgały tak daleko, jak tylko mogłam dostrzec, rzucając żywe kolory na otoczenie i tworząc grę światła, która zdawała się tańczyć w powietrzu.
Szłam powoli, oczarowana ogromem tej żywej architektury. Każdy detal wydawał się nasycony świętym wzorem, czystym wyrazem energii. Gdy dotarłam do końca korytarza, powitały mnie trzy majestatyczne postaci. To nie były fizyczne byty, jakie znamy, lecz istoty czystej energii. Ich obecność emanowała niewypowiedzianą siłą, a ich energie krążyły w spirali, obracając się jednocześnie w przeciwnych kierunkach. Wyglądało to tak, jakby to tańczące światło unosiło się z podłogi, wznosząc się ku ich głowom niczym odwrócony hełm. Sens solidności, atmosfera była spokojna, niemal eteryczna, ale przepełniona głęboką ciszą. W tym momencie dostrzegłam postać w oddali, ktoś powoli podchodził w moją stronę. Z każdym krokiem obraz tej osoby stawał się coraz wyraźniejszy, aż w końcu znalazła się tuż przede mną. Zobaczyłam spokojną twarz, naznaczoną mądrością. Bez żadnych formalności czy wahania ta osoba powiedziała do mnie: Lidio, nie powinnaś tu być, musisz wrócić na ziemię. Te słowa głęboko mnie poruszyły, były jak delikatny, lecz stanowczy rozkaz. Nie kwestionowałam tego, nie próbowałam zrozumieć dlaczego. W pewien sposób wiedziałam, że mój czas tam dobiegł końca. Następna chwila zatarła się w pamięci, a jedyne, co potem pamiętam, to obudzenie się w szpitalu. Otoczenie całkowicie się zmieniło. Było pełne maszyn i pośpiesznych ruchów. Poczułam, jak lekarze wyjmują rurki z mojego gardła, podczas gdy powoli odzyskiwałam świadomość. Otwarcie oczu w tym szpitalu było niczym narodziny. Na początku wszystko było rozmazane, światła raziły intensywnie, moje ciało wydawało się kruche, a przez chwilę samo oddychanie wydało się obce. Słyszałam głosy wokół siebie, lekarzy i pielęgniarki, którzy omawiali mój stan, sprawdzając moje parametry życiowe, jednocześnie walcząc z rurkami w moim gardle. Wtedy przyszła do mojej głowy jasna myśl. Wróciłam. Leczenie postępowało powoli, ale miało głębokie znaczenie. Każdy drobny krok, poruszenie palcami, mówienie, a nawet siedzenie na łóżku był zwycięstwem. W tym samym czasie mój umysł pozostawał spokojny, świadomy, że wróciłam z ważniejszym celem. Doświadczenie, które przeżyłam, nauczyło mnie doceniać wartość życia i drobnych rzeczy, które często są niedoceniane. Uświadomiłam sobie, jak wielkim darem jest być żywym i byłam zdeterminowana, by to uczcić. Kilka dni później lekarze wypisali mnie ze szpitala. Mój partner czekał tam na mnie z łzami w oczach, ale atmosfera była przepełniona spokojem, niemal eteryczna, a zarazem głęboko cicha. Wtedy zauważyłam sylwetkę w oddali, osobę powoli zmierzającą w moją stronę.
Z każdym krokiem obraz tej osoby stawał się coraz wyraźniejszy. Gdy w końcu do mnie dotarła, mogłam dostrzec twarz pełną spokoju i mądrości. Bez żadnej ceremonii czy wahania powiedziała do mnie: Lidio, nie powinnaś tu być. Musisz wrócić na ziemię, skąd pochodziłaś. Te słowa poruszyły mnie głęboko jak łagodny, ale stanowczy rozkaz. Nie miałam wątpliwości ani pytań. W pewnym sensie poczułam, że mój pobyt tam dobiegł końca. Następne chwile stały się rozmyte, a jedyne, co pamiętam, to moment, gdy otworzyłam oczy w szpitalu. Otoczenie było zupełnie inne, pełne maszyn i ludzi spieszących się wokół. Poczułam, jak lekarze usuwają rurki z mojego gardła, podczas gdy powoli odzyskiwałam świadomość. Otwarcie oczu w tym szpitalu było jak narodziny na nowo. Na początku wszystko wydawało się chaotyczne, światła świeciły intensywnie, a moje ciało było kruche. Przez chwilę samo oddychanie wydawało się obce. Słyszałam głosy wokół siebie, lekarzy i pielęgniarek rozmawiających o moim stanie, sprawdzających życie i usuwających rurki. W moim umyśle pojawiła się jasna myśl. Wróciłam. Leczenie przebiegało powoli, ale miało głęboki sens. Każdy najmniejszy postęp, jak poruszenie palcami, mówienie czy nawet siedzenie na łóżku, był zwycięstwem. W międzyczasie mój umysł pozostawał spokojny. Wiedziałam, że wróciłam z ważniejszym celem. Doświadczenie, które przeszedłem, nauczyło mnie doceniać wartość życia oraz drobnych rzeczy, które często pomijamy. Uświadomiłem sobie, jak cenny jest dar życia i postanowiłem go szanować. Kilka dni później lekarze przedstawili mi mojego partnera, który czekał na mnie z łzami w oczach. Z uśmiechem na twarzy pomógł mi dotrzeć do samochodu. W drodze powrotnej do domu uczucie bycia żywym było silniejsze niż kiedykolwiek. Wiatr muskał moją twarz, szum liści na drzewach otaczał mnie, a ogromne niebo nad moją głową wydawało się pełne kolorów i tętnić energią. Rzeczy, które wcześniej mnie nie poruszały, teraz nabierały głębokiego sensu. Kiedy w końcu wróciłem do domu, ogarnęły mnie emocje, gdy przekraczałem próg. To miejsce, które wcześniej było tylko częścią mojej codzienności, teraz wydawało się prawdziwym sanktuarium. Usiadłem na kanapie i wziąłem głęboki oddech. Spokój, którego doświadczyłem podczas podróży, wciąż był obecny, ale w tej chwili wiedziałem, że prawdziwy cud tkwi w przeżywaniu każdej chwili z pełną świadomością, wdzięcznością i intencją. Dziś chcę podzielić się tym przesłaniem z jak najszerszą grupą ludzi.
Niezależnie od tego, jak trudne lub ciemne życie może czasem się wydawać, zawsze jest sposób, aby odnaleźć światełko nadziei. Moje doświadczenie uświadomiło mi, że nigdy nie jesteśmy sami. Miłość Boga, która nas otacza, jest znacznie większa, niż możemy sobie wyobrazić. Z całego serca dziękuję za poświęcony czas i wysłuchanie mojej historii do końca. Mam nadzieję, że skłoniła Was do refleksji lub inspiracji. Życie jest naprawdę bezcennym darem, a każda chwila zasługuje na troskę. Jeśli to przesłanie do Was przemówiło, nie wahajcie się zostawić komentarza i podzielić swoimi myślami. Nie zapomnijcie kliknąć lubię to, subskrybować kanał i włączyć dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych materiałów. Podzielcie się tą historią z kimś, kto mógłby znaleźć w niej inspirację lub nadzieję. Razem mamy moc przynosić światło, motywację i przemianę w życiu innych. Bardzo dziękuję, że jesteście ze mną i do zobaczenia w następnym wideo. Do zobaczenia.